W tym filmie jedenastka wszechczasów wytypowana przez prawdziwą legendę piłki nożnej, brazylijskiego Ronaldo. Jeśli tak jak ja uważasz, że piłka nożna to najpoważniejsza z niepoważnych rzeczy na świecie, to jest odpowiednie miejsce. Jestem Mateusz i witam na kanapie rezerwowych. Zawsze na bieżąco w tym, co w murawie piszczy, pozwoli być subskrypcja, ocena filmu i komentarze pomogą dotrzeć małemu kanałowi do większej liczby widzów. Dzięki. Ludzie związani ze światem futbolu często zapraszani są do typowania najlepszych partnerów z boiska, aktualnie najlepszej trójki, piątki albo najlepszej jedenastki wszechczasów. Na takie pytanie odpowiedział jakiś czas temu doskonale znany były reprezentant Brazylii, Ronaldo Nazario, nie z przesadą nazywany Fenomeno. W zestawieniu pojawiają się wielkie nazwiska sprzed lat, tylko dwóch zawodników jest czynnych piłkarsko na ten moment i tylko jeden z dwójki Ronaldo-Messi. Jeśli taka tematyka wydaje się Wam interesująca, na kanale znajduje się już drużyna wybrana przez Roberta Lewandowskiego. Link znajdziecie w opisie, a także karcie na końcu tego odcinka. W bramce bez większego zaskoczenia Gianluigi Buffon, Włoch wymieniany jest bez wahania jako jeden z najlepszych na swojej pozycji w historii przez niemal wszystkich ekspertów i zawodników. Niemal całą karierę związany z Juventusem, transfer do starej damy z Parmy przez wiele lat był rekordem transferowym, jeśli chodzi o bramkarzy. W niezwykle bogatej karierze klubowej i reprezentacyjnej brakuje jedynie triumfu w Lidze Mistrzów. Jak wiemy, nie zapewni go epizod w PSG. Na lewej obronie Roberto Carlos. Przez wiele lat występowali wspólnie w reprezentacji narodowej. Charakterystyczny, niezwykle potężnie zbudowany defensor, znany jest przede wszystkim z długiej przygody z Realem Madryt w okresie Galacticos. Znakiem firmowym uderzenie lewą nogą prostym podbiciem z rzutów wolnych. Niektóre z tych strzałów zdawały się zaprzeczać prawom fizyki. W środku obrony Ronaldo postawił na ikonę Milanu i reprezentacji Włoch, Paolo Maldiniego. Kolejny na liście piłkarz, który w większości zestawień znajduje się w czołówce najlepszych w historii tej dyscypliny. Wielki wzór dla wielu młodych piłkarzy, nie tylko w Italii, nieco pechowy w reprezentacji. Choć ma w dorobku po dwa medale mundialu i Mistrzostw Europy, są to dwa srebrne i dwa brązowe. Partnerem Maldiniego na środku obrony Fabio Cannavaro. Filigranowy jak na środkowego obrońcę Włoch, większość kariery spędził we Włoszech, choć ma w dorobku także epizod w Realu Madryt, do którego trafił jako bohater mundialu w 2006 roku. Uznany ojcem tego niebywałego sukcesu Italii, w tym samym roku nagrodzony złotą piłką. Obecnie jest szkoleniowcem jednego z najmocniejszych chińskich klubów, Guangzhou Evergrande. Na prawej stronie Ronaldo umieścił kolejnego bliskiego znajomego z reprezentacji Canarinhos Cafu. Przez 16 lat reprezentował barwy narodowe. Jego licznik występów zatrzymał się na liczbie 142. W Europie najwięcej czasu spędził w Romie i AC Milan, dwukrotny mistrz świata i zdobywca Pucharu Ligi Mistrzów. W pomocy Brazylijczyk wskazał jedną z największych ikon w historii tego sportu, Diego Maradonę. Współcześnie najwięcej mówi się o jego dziwnych i najczęściej bardzo nieudanych przygodach trenerskich i problemach zdrowotnych związanych z narkotykami. W okresie świetności na murawie był jednak jednoosobową armią. Według głosowania na stronie FIFA wybrany najlepszym piłkarzem XX wieku. Reprezentację Argentyny prowadził do Mistrzostwa Świata w roku 1986.
i wicemistrzostwa 4 lata później. Dzięki niemu Napoli wywalczyło jedyne dwa tytuły mistrzowskie w swojej historii. Dalej mamy francuskiego wirtuoza Zinedina Zidana, gwiazdor głównie Juventusu i Realu Madryt. Wielkie sukcesy świętował także z reprezentacją Francji. Trudno wymienić wszystkie trofea i indywidualne nagrody zawodnika. Triumfował w Lidze Mistrzów, Mistrzostwach Świata i Europy, trzykrotnie nagradzany tytułem piłkarza roku FIFA, raz zdobył złotą piłkę. Jako trener Realu Madryt poprowadził królewskich do 3 zwycięstw w Lidze Mistrzów z rzędu. Ronaldo docenił także wybitnego playmakera André Pirlo. Całą karierę spędził w ojczyźnie, głównie w barwach Milanu i Juventusu, poza ostatnim etapem kariery w amerykańskiej MLS. Od 2012 roku przez 3 lata piłkarz roku we Włoszech, mistrz świata, wielokrotny mistrz Włoch, dwukrotnie wznosił Puchar Ligi Mistrzów. Poza Buffonem, drugim wciąż grającym zawodnikiem wybranym przez Brazylijczyka okazał się być Leo Messi. Na bieżąco śledzimy dokonania zawodnika Barcelony, nie ma więc sensu wymieniać wszystkich pobitych przez niego rekordów i niezliczonych trofeów, wśród których brakuje jedynie Mistrzostwa Świata, co według niektórych jest argumentem, aby podważać jego kandydaturę do tytułu najlepszego w historii. W ataku Ronaldo wskazał chyba największą legendę swojej ojczyzny, Pele, kolejny w zestawieniu, często nazywany najlepszym w historii. Związany głównie z Santosem, dla którego zdobył ponad 600 bramek, trzykrotny mistrz świata i autor 12 goli na tym turnieju. Jedenastkę uzupełnia sam autor, dwukrotny mistrz świata, dwukrotnie nagradzany złotą piłką, kluczowy w zespołach klubowych, czy to Interze, Barcelonie, czy Realu Madryt. Co sądzicie o wyborach Ronaldo? Jak widać, zdecydowanie preferują gwiazdy swoich czasów. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak oceniacie tę jedenastkę i sprawdźcie tę, którą wybrał Robert Lewandowski. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Prosto z kanapy rezerwowych.